Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania historii, która wydarzyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i która dotyczy czterdziestosześcioletniej Janet Overton.
Janet urodziła się pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w stanie Ohio. Później wraz z mężem Richardem przeprowadziła się do Dana Point w Kalifornii. Tam była dobrze znaną nauczycielką, a jej mąż miał doktorat z psychologii oraz matematyki i często wykładał na lokalnych uczelniach oraz był współwłaścicielem kopalni. Janet i Richard byli małżeństwem przez dziewiętnaście lat. Był dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. czterdziestosześcioletnia Janet jadła śniadanie w swoim domu, po czym wraz z pomocą osiemnastoletniego syna Erika zaczęła pakować samochód, by zabrać wszystko na zaplanowaną wycieczkę. Razem z synem i jeszcze jednym znajomym umówili się na wypoczynek na łodzi i oglądanie wielorybów. Niestety, zanim Janet zdążyła nawet usiąść za kierownicą, upadła na podjeździe przed domem i straciła przytomność. Erik zawołał swojego ojca i poprosił, by ten zadzwonił pod numer alarmowy. Gdy ratownicy medyczni przyjechali na miejsce, to wzięli Janet do karetki, ale kobieta została uznana za zmarłą w drodze. Jej śmierć była wielkim szokiem dla jej rodziny, dla Eryka, który był z nią niesamowicie blisko, ale także i dla przyjaciół oraz współpracowników. Wszyscy chcieli wiedzieć, co było przyczyną zgonu. Janet co prawda chorowała przez lata, źle się czuła i chodziła do różnych specjalistów, ale nikt nie potrafił powiedzieć jej, co tak naprawdę jej dolega. Niestety sekcja zwłok również nie dostarczyła żadnych odpowiedzi, a w akcie zgonu jako przyczynę śmierci wpisano nieznana. Richard z policjantami współpracował, powiedział, że bardzo kocha swoją żonę i będzie mu jej brakować. Śledczy nie widzieli w jego zachowaniu niczego złego i chociaż śmierć kobiety była tajemnicza, nie planowali oni wszczynać żadnego śledztwa. Janet została skremowana, a prochy trafiły do rodziny. Jednak sześć miesięcy później na policję zgłosiła się niejaka Dorothy Boyer. To ona powiedziała policjantom, że powinni oni lepiej zbadać sprawę, ponieważ Richard jest zdolny do strasznych rzeczy. Dorothy zeznała wówczas, że mężczyzna próbował ją zamordować poprzez powolne podtruwanie. Dorothy dodała, że była jego żoną dwadzieścia lat wcześniej i że tworzyli oni zgrane oraz szczęśliwe małżeństwo.
Tak było, dopóki nie odkryła, że Richard prowadzi podwójne życie i pomimo związku z nią i faktu, że posiadali czwórkę dzieci, miał tak naprawdę drugi dom. Mężczyzna spędzał część swojego czasu z kobietą o imieniu Caroline. Kiedy Dorothy dowiedziała się o tym wszystkim, złożyła pozew o rozwód. To jej sąd przyznał ich rodzinny dom i kobieta mieszkała tam już po sfinalizowaniu rozwodu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Richard był jednak wściekły, że po pierwsze Dorothy go zostawiła, a po drugie, że została w ich domu. W domu, który on uważał, że należał się jemu. Co ciekawe, mimo że Dorothy nakryła męża na romansie z niejaką Caroline, to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku musiał poślubić samą Janet. No bo skoro kobieta zmarła w osiemdziesiątym ósmym, a para przez dziewiętnaście lat była małżeństwem, to wychodzi, że pobrali się w sześćdziesiątym dziewiątym. Tak czy inaczej, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym lub siedemdziesiątym trzecim, bo źródła podają różne daty, Dorothy zachorowała. Cierpiała wówczas na nieustępujące nudności i całe jej ciało było obolałe. Początkowo nie powiązała tego wszystkiego z jej byłym mężem, ale jednego dnia, gdy Richard był u niej, zauważyła, że mleko ma bardzo dziwny zapach. Po zastanowieniu się zaczęła myśleć, że były mąż musiał jej czegoś dosypać. To samo było z jej szamponem i pojemnikiem na kawę. Postanowiła wezwać policję i poprosiła, by te rzeczy oni przetestowali. Analitycy odkryli wówczas, że w tych trzech rzeczach znajduje się niesamowicie duża ilość selenu. Na pojemniku na kawę odkryto także odciski palców Richarda. Śledczy skontaktowali się naturalnie z mężczyzną, a ten sam przyznał, że po rozwodzie dodawał Dorothy selen do jedzenia i picia. Richard zgodził się jednak zasięgnąć porady psychologicznej i Dorothy zgodziła się nie wnosić oskarżenia, ale naturalnie kiedy usłyszała o śmierci Janet, zwyczajnie bała się, że za to wszystko znowu odpowiedzialny jest jej były mąż. Dzięki nowo zdobytym informacjom funkcjonariusze raz jeszcze postanowili przyjrzeć się śmierci Janet. Wiedzieli oni, że w okresie poprzedzającym swoją śmierć była ona chora, a jej objawy obejmowały nudności, trudności w chodzeniu, bolesne owrzodzenia, wysypki oraz przebarwienia stóp. No i okej. Owszem, policjanci wierzyli, że Dorothy była przez niego truta, ale uważali również, że okoliczności tym razem były zupełnie inne. Richard otruł Dorothy po tym, jak się z nim rozwiodła i był wówczas wściekły. Teraz natomiast mężczyzna twierdził, że był w szczęśliwym związku i nie miał z Janet żadnych problemów. Ekshumacja ciała nie wchodziła w grę, ponieważ Janet skremowano. Śledczy musieli więc polegać na dowodach, które w magazynie policyjnym już się znajdowały.
Postanowiono przeprowadzić badania na zachowanych próbkach tkanki kobiety, ale nie znaleziono śladów selenu. Wówczas poproszono doktora Paula Sidgwicka, emerytowanego toksykologa i koronera z hrabstwa Orange, o zbadanie zawartości żołądka kobiety. Paul podczas badania natychmiast wyczuł cyjanek i ustalił, że ilość, którą znaleziono w jej żołądku, oznacza, że kobieta połknęła cyjanek na krótko przed śmiercią. Ślady cyjanku znaleziono także w jej tkance mózgowej, a to wskazywało, że musiała go połykać także i wcześniej. Główny toksykolog w biurze koronera, Robert Cravey, powiedział, że podczas pierwszej autopsji niczego nie znaleziono, ponieważ obecność cyjanku i selenu nie są rutynowo testowane i są one badane tylko wtedy, gdy śledczy o to poproszą w związku ze swoimi odkryciami. Dodano, że badania na obecność cyjanku zostałyby także przeprowadzone, gdyby osoba, która robiła pierwszą autopsję, go wyczuła, no ale tak się nie stało. Tak czy inaczej policjanci chociaż teraz wiedzieli, co dokładnie spowodowało śmierć Janet. Musieli jednak jeszcze ustalić, w jaki sposób kobieta cyjanek połykała. W toku śledztwa odkryto, że Richard ma przyjaciela, który był zaangażowany w wydobywanie złota, a Richard miał dostęp do cyjanku, który był przechowywany w domu tego mężczyzny. Policjanci uzyskali nakaz przeszukania domu Richarda i tam w trakcie poszukiwań natknęli się na jego pamiętnik oraz komputer. Wpisy do dziennika pokazywały, że mimo że mężczyzna twierdził, że on i Janet dogadywali się super, to ich małżeństwo nie było wcale takie szczęśliwe. Przede wszystkim Janet nie była szczęśliwa. Mimo że mieszkali oni pod jednym dachem, to wiedli praktycznie całkowicie oddzielne życia. Nie spali razem w jednej sypialni i nawet nie jadali razem posiłków. Niektóre wpisy pokazywały, że mężczyzna wręcz nienawidził Janet. Był na nią wściekły i był z niej wiecznie niezadowolony. Co było dziwne, to to, że zapisywał wszystko, co ona robiła w ciągu dnia i wypisywał nawet, że romansuje z wieloma mężczyznami. Był szczególnie podirytowany człowiekiem o imieniu Bill Dawson. Pamiętacie, jak mówiłam, że w dniu śmierci Janet miała obserwować wieloryby na łodzi z synem i znajomym? No to tym znajomym miał być właśnie Bill. Richard wyrwał z pamiętnika wpis z dwudziestego czwartego stycznia. Policyjne śledztwo ujawniło również, że kiedyś mężczyzna wsadził za szybę wszystkich samochodów w szkole Janet informację, że ta ma romans z kimś ze szkoły. Kobietę podobno bardzo to dotknęło, ciężko to przeżywała i nie mogła się potem pozbierać i też początkowo nie wiedziała, kto mógł coś takiego w ogóle zrobić. Śledczy porozmawiali również z przyjaciółmi Janet i ci zeznali, że ona i Richard to zupełne przeciwieństwa. Janet kochała zabawę, była lubiana, chciała przebywać wśród ludzi, lubiła pomagać i była niezależna. Podobno połączyła ich kiedyś miłość do technologii, a w szczególności do komputerów.
dziewiętnaście lat później kobieta myślała jednak już o rozwodzie, ale nie chciała tego tak do końca robić, bo nie chciała dzielić się z Richardem spadkiem, który otrzymała po swojej mamie. pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Richard został aresztowany i oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Jego proces rozpoczął się osiem miesięcy później, ale mężczyzna do winy się nie przyznał. Proces trwał przez siedem tygodni i to w ostatnim tygodniu zeznawał również i sam Richard. Pytany przez prokuratora o trucie swojej byłej żony Dorothy, powiedział, że dosypywał jej leki na receptę, ale to był według niego taki jakby żart, może lekka zemsta i robił to, ponieważ uważał, że Dorothy maltretuje jego dzieci. Twierdził jednak, że nigdy nie otruł Janet. Te przesłuchania trwały dwa pełne dni, a trzeciego dnia Richard zaczął skarżyć się na bóle w klatce piersiowej i zawroty głowy. Z sądu został wywieziony na noszach, a proces odroczono na kilka miesięcy. Po dwóch miesiącach obrona z powodu złego stanu zdrowia prawnika Richarda nie mogła kontynuować i poprosili oni o dalsze odroczenie, które sąd im przyznał. W międzyczasie dowiedziano się, że prawnik Richarda cierpiał na depresję. Ława przysięgłych mogła uformować sobie w czasie przerwy zdanie, które byłoby trudne do zmienienia i sąd apelacyjny zarządził unieważnienie procesu. Drugi proces rozpoczął się w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Podczas tego procesu prokurator uważał, że Richard zabił Janet, podając jej przez długi czas cyjanek oraz selen. W dniu śmierci miał podać jej cyjanek wraz z sokiem pomarańczowym. Ława przysięgłych dowiedziała się, że początkowa przyczyna śmierci z nieznanej została zmieniona na zatrucie. Ławnikom opowiedziano również o Dorothy. Dodano, że Richard miał mieć środki, motyw i możliwość zabicia Janet. Sąd dowiedział się, że mężczyzna miał dostęp do cyjanku, a wpisy w jego dzienniku wskazywały, że był on na żonę wściekły, nienawidził jej, a ich małżeństwo praktycznie nie istniało. Powiedziano, że Janet ciągle szukała pomocy, chciała się wyleczyć, czuła się bardzo źle, chodziła do różnych specjalistów, ale nikt nie wiedział, co jej dolega. Najgorsze było to, że stan jej zdrowia ciągle się pogarszał. Na podstawie zaprezentowanych dowodów prokurator poprosił o uznanie mężczyzny za winnego morderstwa pierwszego stopnia. Obrona natomiast z tym wszystkim się nie zgadzała. Ich zdaniem Richard był niewinny, a poziom cyjanku znaleziony w ciele kobiety był zbyt niski, by ją zabić. Według nich obecność cyjanku można było także tłumaczyć stosowaniem przez nią leków na wrzody.
I dodatkowo adwokat wysnuł teorię, jakoby przyczyną śmierci miała być tak naprawdę niewydolność serca. Sąd dowiedział się również od adwokatów, że Richard owszem, był zły, gdy dowiedział się o domniemanych romansach swojej żony, ale bardziej martwiło go zdrowie Janet. Po sześciotygodniowym procesie i sześciu godzinach obrad ława przysięgłych wróciła z werdyktem. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku uznali oni Richarda za winnego zabójstwa pierwszego stopnia. We wrześniu mężczyzna usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Podczas skazywania Richard powiedział sądowi jeszcze, że jest niewinnym człowiekiem i że nigdy nie otruł Janet. Powiedział również, że będzie modlił się, by prawda wyszła na jaw. W niewinność Richarda wierzyła także i jego kolejna żona, którą musiał poznać jeszcze przed pierwszym procesem, który rozpoczął się w dziewięćdziesiątym pierwszym. Carol, bo tak miała ona na imię, powiedziała, że był on wspaniałym facetem, który nigdy nie zabiłby swojej żony. Dodała, że Janet zmarła na pewno z przyczyn naturalnych, a prokurator był zbyt agresywny i zbyt mocno chciał go skazać. Richard zmarł w więzieniu w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku. Miał osiemdziesiąt jeden lat i cierpiał na zaawansowaną demencję oraz cukrzycę. Do końca swoich dni twierdził, że jest niewinny. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.